Hej, obiecałem wam, że coś nagram i właśnie to robię. Postanowiłem, że powiem wam przede wszystkim o tym, że nie będę się zajmował jedynie Uniwersum Szkolne 17, ale również między innymi panią Elą Gawin oraz panem Tigerem Bonzo oraz innymi patostreamerami, ich pracodawcami. Najważniejsze jest to, że YouTube zupełnie ma to gdzieś i stąd się wziął pomysł nazwy kanału Ciemna Strona YouTube'a, bo jest to rzeczywiście ciemna strona YouTube'a i w backgroundzie tych wszystkich może śmiesznych memów, żartów, filmów, w backgroundzie tego wszystkiego jest cierpienie pewnych osób. Czasami są to nawet dzieci, tak? Więc tutaj tym bardziej trzeba podchodzić do tematu w sposób ostrożny i rozsądny. Chciałem pozdrowić dwóch panów, ale to czekajcie, jak sobie tylko przypalę, bo lubię palić. Jaki pijany i ten drugi pisowiec. Zastanawiacie się, co ja odpierdalam na Twitterze. No marketing, no to, czego wy nie potraficie robić, dlatego piszecie komentarze na wykopie. A z dobrego źródła wiem, z pierwszej ręki wiem, że czyta was zaledwie 7% osób wchodzących na tag. Zapracowaliście sobie na tę renomę, także jest to wasza ogromna tragedia. I dojdę do tego, czy te konta nie są związane w jakikolwiek z panem, no wiadomym. Natomiast, miałem powiedzieć o tym, co mi odpisał pan CEO odnośnie Majora, odnośnie tych podjazdów do mnie i odnośnie tego, żebyśmy się jeździli, jeżeli już, to już jedynie merytorycznie. No to po pierwsze, te rzeczy, które wczoraj wrzucił, usunął. Nie wiem, czy o tym pamięta, czy nie, nie interesuje mnie to, bo pytał, ale o jakie treści chodzi? Mówię, nie, już usunąłeś te, które mnie interesowały. Jeżeli chodzi o Wojtka Suchodolskiego i badanie na obecność kiły, to powiedział, że on nie jest przyjacielem Suchodolskiego, więc mogę ja sobie sam przyjechać i zrobić te badania. Okej. Co do tego, żebyśmy merytorycznie walczyli na argumenty, powiedział mi, mówisz, masz. Nie wiem, co to ma znaczyć, no ale spoko. Zaznaczam, że każda próba wpłynięcia na mnie będzie od tego momentu traktowana przeze mnie oraz przez osoby, przed którymi odpowiadam za tłumienie krytyki dziennikarskiej. To jest po pierwsze. Po drugie, nie będę odpuszczał w tym momencie nikomu, kto będzie groził mnie, mojej rodzinie lub będzie próbował w jakiś sposób mnie zaszkodzić. Także dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia. Obiecałem, zrobiłem. Pa!